Witam Państwa serdecznie tutaj w Piątym Stadionie na żywo. No nie wiem, co ja mogę powiedzieć po takim epickim debiucie Adama Nawałki w roli selekcjonera. Po prostu nie wiem jak Państwo, ale mnie brak słów.
Ja akurat wierzyłem, że dokopiemy Słowaków.
A, a co ja mam powiedzieć?
I na kogo wyszedłem? Na Wałka! Na Wałka, proszę państwa!
Pana Wałka.
Czyli na, na kretyna wyszedłem. Zresztą nie tylko ja wyszedłem na kretyna, ale i wszyscy kibice tak wyszliśmy. I, i dlatego pokazaliśmy naszym... O!
No ale proszę się zachowywać.
Janusz. No co? Co? Taki żarcik.
No właśnie, proszę Państwa, przepraszam tutaj za, za pana. Uznajmy, że nie wiem, mecz ze Słowacją to właśnie był taki kiepski żarcik, ale dzisiaj mamy bardzo poważne spotkanie, bo mamy bardzo poważnego gościa, który może pomóc naszej polskiej reprezentacji. Pani Małgorzata Nowak, specjalistka od restrukturyzacji firm.
Witam serdecznie.
I znany już Państwu pan, pan Janusz Nowak, naukowiec, limakolog, wybitny specjalista, profesor Uniwersytetu Warszawskiego, a prywatnie kibic i mąż tej pani
Profesor.
No niestety.
Nie kibic, tylko wiceprezes uczelnianego klubu kibica.
Małgorzaty. Czy może nam pan, może pan się uspokoić i nam nie przeszkadzać w poważnej rozmowie?
Janusz!
Pani Małgorzato, jak to wygląda jak gdyby z pani perspektywy, jako specjalistki od ten proces restrukturyzacji firmy, jaką jest polska reprezentacja piłkarska? Jak, jak to wygląda?
Mhm, pan, pan trener Nawałka z lubością używa słowa
Z...
To eksperyment.
eksperyment, tak? No to
Co to za
Zgadza się.
jak
eksperyment jest? No, to, to jest... Nie chcę nawet mówić, co to za eksperyment jest. No, obrońcy wpadają na siebie, kopią się w czoło, podają rywalom. To, to, to w ogóle co to za eksperyment? A w ogóle co to za trener ten Nawałka? Może trener Nawałka? Maria Skłodowska-Curie.
No ale to, to o co ci chodzi? Przecież ja chciałam to powiedzieć. Dlaczego mi przerywasz się, wtrącasz, kłócisz się, no?
Przepraszam, z, z przyzwyczajenia mężem jestem w końcu.
No chodzi o to, że, że, że w każdej dziedzinie, w każdej dziedzinie jest, jest moment na eksperymenty i na czas wprowadzania strategii, tak?
Mhm, mhm.
No i mecz reprezentacji to, to nie jest czas eksperymentów.
Zgadza się.
Tutaj trzeba rozwiązania.
Tak.
No, no nie wiem, metodą prób i błędów to można, nie wiem, ślimaki zachęcać do zawodów, tak?
Ale... Co ślimaki? Co ślimaki?
Spokój się i usiądź, usiądź, usiądź.
Przepraszam bardzo, odczep się od ślimaków. Jako limakolog protestuję, wyczuwam złośliwość.
Może pan... Dobrze, ale proszę, proszę siadać.
Ślimaki.
Proszę pani, tylko chodzi o to, że jeżeli chcemy wprowadzać zmiany, to przecież nie możemy oczekiwać, że od razu będą efekty tych zmian, tak?
Mhm. No nie, ale jeżeli ja przeprowadzam restrukturyza- restrukturyzację w firmie, tak, a, a wcześniej zaproponuję jakiś żenujący spektakl, nieciekawych eksperymentów, to jak to się skończy, no?
Tak.
Wielką nawałnicą.
No, albo małą nawałką. To nie jest czas na eksperymenty, proszę państwa. Tutaj trzeba zastosować strategię zawężania, zawężania, czyli rezygnacji z produktu, który na sto procent nie przyniesie nam zysku, tak?
Tak. Ale, ale, ale dokładnie tak, proszę pani, strategia zawężania.
No.
No, proszę państwa, nie wiem, czy, czy wy wiecie, ale jest już podany skład i to jest dokładnie strategia zawężania. Skład Adam Nawałka podał taki, że tylko trzech zawodników występuje, ci co grali w meczu ze Słowacją, czyli Waldemar Sobota, Jakub Błaszczykowski, Robert Lewandowski. Dokładnie to jest strategia zawężania. Adam, e, patrz na mnie, słuchaj, stary, ja, ja byłem tak wściekły po tym ostatnim piątkowym meczu.
Ja, ja też.
Ja musiałem się po prostu spokojnie przespać e, i czy prawda jest taka, że znowu jestem e, wściekły.
Ale Adam, to ty jesteś trenerem, to ty decydujesz, słuchaj, i to ty bierzesz wszystko na klatę i dzisiaj masz po prostu zmazać tę plamę ze Słowacją, rozumiesz? Nie wiem jak państwo, ale moja nadzieja ma kolor zielony, tak jak, prawda, Irlandia. Wiem, że teraz gadam kompletnie bez sensu, ale to dzisiaj piłkarze mają zagrać sensem i wygrać.
Mamy nadzieję.
Tak, bo jak nie wygrają, to...
Tak jest.
to...
Oj, nie, to jest, to jest po prostu...
Ja, już, no, o Jezus Maria. Przepraszam.